Słuchajcie, nagram Wam haul z siaty. Ostatnio z sąsiadką praktykujemy wspólne wypady na zakupy. Przed zakupami przejrzałam porządnie gazetkę i zrobiłam świetny interes na tej kawie, bo zapłaciłam za nią mniej o jedenaście złotych. Więc kawa do ekspresu. Borówki też były w dość dobrej cenie. Kupiłam kluski śląskie. Już Wam kiedyś mówiłam, że lubię kupować w Biedrze kluski. Wzięłam jakąś taką kaszankę, była na promocji. My lubimy, nie wiem, czy ona jest dobra, natomiast spróbujemy i zobaczymy. Mleczko kokosowe, bo chcę zrobić curry. Moje ulubione donaty, te puste z polewą czekoladową. Trochę czosnku. Co tu dalej? O, kupiłam chlebek, dwa kiwi. Coś za mną ostatnio owsianka chodzi. Śmietanę, ziemniaki, masło. Na tym maśle też zrobiłam dobry interes. Ono chyba było po trzy pięćdziesiąt. I płyn do prania, bo już nie mam w czym prać. Tutaj mamy siatkę warzywną. Cukinia. O, też była fajna cena na cukinię. Ona mi się przyda do tego mojego curry warzywnego. Pomidory malinowe. Zapas bananów. I tam co jest? Marchewka, pietruszka i dużo cebuli. Cebuli kupiłam zapas. Lubię takie małe cebulki, wygodnie mi się je kroi. Pietruszka, marchewka to jest na rosół. Tutaj jeszcze na rosół mam seler. I jest tutaj jeszcze ten, ten kurczak. Zobaczymy, jakoś go tam poporcjuję. To jak chodzi o rosół. Kupiłam też zapas mleka. Tu jest ten seler. Co tu jeszcze jest? No właśnie, dziewczyny mi przyszły. Na czym skończyłam? Kiełbasa, bo chcę zrobić żurek. W ogóle mam zamiar zrobić zapas zup, bo teraz znowu będziemy przez jakiś czas w domu. Kiełbasa. I taka kiełbaska. O, i to kolejny dobry deal, który zrobiłam. Na tuńczyków oliwie. To jest... To jest... Dobry jest ten tuńczyk. I też on bardzo szybko schodzi, jak jest tylko w promocji. I no w ogóle czasem go nie ma. Tuńczyk jednolity w oliwie extra virgin. Dobry jest. Olej rzepakowy, tłoczony, ale dobry do smażenia, znaczy rafinowany. I jeszcze jedna kiełbaska. I co tu? Aha, kupiłam jeszcze cieciorkę, fasolę i śmietanę.
<coughs> Jeszcze mi tu coś Dawid podrzucił, bo Dawid był w M jeden. I co on tu kupił? O, zakwas na żurek. Właśnie, bo mi tego nie, tego nie było. Jakiś deserek. To jest jakieś piwo. Co to jest? Kapusta? Co to jest? O, sok z buraków kiszonych. To jest dobre. A ja lubię sok z kapusty w ogóle taki. Z buraków. Buraki, jak chodzi o buraki, to kiszone. To jest praktycznie ta forma, w której najchętniej jem buraki. Dobra, i tu są chyba dwa żurki. Żurek i żurek. Okej, dwa żurki. No i całe zakupy. Teraz muszę to poukładać. Wszystko wywaliłam tak byle jak. Cześć, witajcie. Opa. Wczoraj Wam pokazywałam zakupy. Tutaj w nocy mi się zrobił rosół i chciałam Wam pokazać taki fajny sposób na odtłuszczanie rosołu. Właściwie to już zdążyłam go trochę odtłuścić, był bardzo tłusty. Ręcznikiem papierowym. I mój rosół już jest niezbyt tłusty, bo go odtłuściłam. Natomiast chodzi o to, żeby ręcznik... Nie da teraz, żeby ręcznik papierowy położyć jakby na tym tłuszczu. O, w ten sposób, no. I ten tłuszcz, o, widzicie, tutaj zostaje. Tylko że no, tak jak mówię, mój rosół już jest odtłuszczony. Tyle to już może zostać. Bardzo, bardzo fajny sposób, zwłaszcza w lecie, bo w zimie... Hej, am? Zaraz ci dam. W zimie możecie włożyć na przykład na balkon, do lodówki i ten tłuszcz się zrobi twardy. Mm. A w ogóle jestem znowu w domu, bo Glorka znowu ma gorączkę. Po prostu jestem tak często na zwolnieniu. Ostatnio. No ale co? Mm. No. Dawid teraz nie może brać L cztery tak, wiecie, ze strategicznego punktu widzenia do końca sierpnia, więc zostaję ja. Nie wiem, czy mnie jeszcze w pracy pamiętają. No, mam nadzieję, że tak. A teraz wiecie co, właśnie za godzinę wychodzimy do lekarza. No bo ona gorączkuje od wczoraj i to tak systematycznie jest cały czas na przeciwgorączkowych lekach. I kurczę, powinnam zjeść śniadanie. Wczoraj za mną chodziła owsianka, mówiłam wam. A dzisiaj za mną już nic nie chodzi, tak jakoś nie chce mi się jeść, ale kurczę, chyba i tak zrobię tą owsiankę. Może zjem, później jak będę u lekarza, zacznie mi pewnie burczeć w brzuchu, a to już będzie, wtedy sobie już nie zjem, więc zrobię, zrobię tą owsiankę. A ty ładnie jesz, miśka mała, ojojoj. Jak ty pięknie zajadasz. Tu, tu się powyciera, tu się zrobiła kapu kap, tak? Tak dziecko ładnie je.
W żłobku cię nauczyli. Tak? W żłobku cię ciocie nauczyły tak ładnie jeść. Bo mamusia nie daje jeść samej, tak? <clears throat> Gloria zjadła dwie dokładki zupy, to chyba mi wyszedł rosół. Owsianka moja wyszła trochę płynna, ale kurczę, jest przepyszna. Dobrze, że sobie ją zrobiłam. Znowu spadłam. Mm. Klarka, chcesz? Mm. No bam.
Tak.
Am?
Tak.
E, e, e. Co?
Tak.
Co? Sama? Sama nie, bo to moja owsianka.
Tak.
Nie? Czy chcesz banana?
Tak.
Banan? Co da? Borówki nie chciałaś. Tu nie wchodzimy. A, mm, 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 mm. Przebieramy się, dziecko. Przebieramy się i idziemy do pani doktorki. Do pani doktorki? Do lekarki. Chciałam Wam pokazać, jakiej książki słucham. To jest Empik Premium i to jest Ja Inkwizytor. To jest taki dość długi cykl inkwizytorski, już nie pamiętam, ile on ma książek, ale kilka i wszystkie w sumie odsłuchałam na przestrzeni ostatnich <laughs> pewnie kilku lat.
Na właśnie na tej aplikacji. Teraz widzę, że w okolicach dwa tysiące dwudziestego są trzy nowe właśnie. Prze-, przesłuchałam Przeklęte Krainy, teraz słucham Przeklęte Kobiety i później jeszcze są przeklę-, później jeszcze Przeklęte Przeznaczenie. Książka jest dosyć miejscami brutalna, ale jest też fajnie napisana. Jacek Piekara ma taki bardzo fajny styl. Przed chwilą też wysłuchałam takiego opisu e, próby postrzelenia takiego buntownika i świetnie to było opisane. W każdym razie, no to jest fantastyka. Jak lubicie... Aha. Loka. To jest fantastyka. Akcja akurat tych trzech, o których Wam mówiłam, dzieje się na Rusi. Fajnie są opisane zwyczaje tamtych okolic. Mm. Jest trochę magii. Myślę, że jak lubicie Wiedźmina, to Wam się spodoba. Aczkolwiek, tak jak mówię, miejscami jest brutalna i dla mnie ta brutalność to już jest takie, że już bardziej bym nie chciała czytać bardziej brutalnej książki. Mm, bo już to jest dla mnie na granicy takiej przyjemności z czytania. Te, te właśnie niektóre sceny. Natomiast co jeszcze chciałam powiedzieć, że świetnie, ale to świetnie czyta Janusz Zadura. Janusz Zadura czyta te książki. Jest prześwietnym lektorem. Ekstra, po prostu słucha się z wielką przyjemnością właśnie jego głosu, jego, jego sposobu czytania. Polecam Wam. Jak lubicie fantastykę, jak lubicie takie wiedźminowskie klimaty, coś około tego, to, to też Wam się może spodobać. Przybyłyśmy od lekarza i właśnie muszę sobie zaraz zrobić kawę i realizować moje rzeczy, które chciałam zrobić dziś. Takie okołodomowe, mam pranie do powieszenia. Już je drugi raz prałam, bo wczoraj go nie rozwiesiłam i pewnie zaśmierdzono, więc wyprałam je. Pranie, za mną jest bałagan, nawet nie umiem się tak odwrócić, żeby go nie było widać. Um, ale to pójdzie raczej szybko. Chcę pogotować. Skoro już zrobiłam zakupy, to <clears throat> przerobię to na jakieś zupy. I aha, wiecie co, tak trochę mi się humor skiepścił, bo się okazało, że moje poprzednie L cztery, to opiekę, którą miałam, zostało źle wystawione i muszę teraz to odkręcić. <laughs> Muszę zadzwonić gdzieś, anulować je jakoś. No muszę dzwonić i to odkręcać. Tak nie lubię dzwonić i odkręcać. O. No, no więc no to mi tak trochę... A. No też powinnam to zrobić, żeby mieć to jak najszybciej z głowy, bo cały czas o tym myślę, że mam to do zrobienia. A, i pokażę Wam jedna rzecz, która za mną chodzi. Eee... Pokażę Wam. O.
Trochę mam brudne okno, bo tu Gloria dotyka, ale widzicie te kamienie? O, jak nas nie było, to mi umarła niestety lawenda. Bardzo szkoda. Podlałam ją wczoraj, może się tam coś z niej opuści, ale no nie wiem. No w każdym razie to są kamienie i chcę zrobić znalezione nad rzeką. I one mają takie... E, znaczy ich jest ogólnie bardzo dużo. Ja je chcę wykorzystać do zrobienia terrarium, bo mamy patyczaki i one już duże urosły. I no właśnie muszę wyczyścić terrarium i chcę im tam posklejać jakieś kamienie. Tak z, z, z wielką chęcią to zrobię, tylko najpierw muszę załatwić te rzeczy bardziej priorytetowe. No, tu siedzą patyczaki. Nie wiem, czy to no, widać. Ich jest właśnie tutaj za dużo, bo się wykluły z jajek o wiele lepiej niż się spodziewaliśmy się, że się wyklują. I one są tutaj w takim lasku w słoiku, który Laura zrobiła. To nie jest takie najlepsze dla nich miejsce właśnie. Trzeba je do terrarium poprzekładać. Słuchajcie, przygotowałam sobie już tu garnek czysty. Chciałam Wam pokazać po pierwsze tak, że wyłowiłam warzywa z rosołu i mam zamiar je pokroić i dorzucić do tych zup, które gotuję. To pierwsza rzecz. Mięso, wiecie co, no nie wiem. To jest mięso z rosołu. Zastanawiam się, czy nie doprawić je przyprawą gyros i nie przesmażyć i żeby to był taki gyros. Nigdy tak nie robiłam, ale kusi mnie, żeby tak zrobić, żeby to mięsko się nie zmarnowało. I mam tutaj świetny patent, pokażę Wam, pś, co tu jest. To jest kminek. Ja chcę ugotować zupę grochową. Tu mi się moczy groch. I kminek gotuję, daję to sobie do szybkowaru i gotuję wszystko razem. I to jest świetny patent, bo ja nie lubię takich ziarenek kminku wolno biegających gdzieś między zębami. Rosół przecedzony do tych zup, które będę robić. <clears throat> I tutaj mam przygotowany garnek, bo tak, mam nakrojone więcej cebuli i mam przyszykowane jakieś kiełbaski. Nie wiem jeszcze, ile ich zużyję. W każdym razie tutaj usmażę boczek i kiełbasę i cebulę z myślą o grochówce i o żurku. Update z nadgarów. Tu mi się gotuje baza do żurku. Znaczy no, powoli się zaczyna gotować. Tu baza na ogórkową. Tam jest rosół, ziemniaki Liść laurowy, ziele angielskie, później tam zetrę ogórki, jeszcze dodam marchewkę, tutaj mam y, tą z rosołu. Tu mam resztkę rosołu do zupy y, grochowej. Tu się gotuje groch z, no, z kminkiem i też z liściem i z zielem. I tu mam jeszcze trochę kiełbasy do grochowej i ziemniaki, bo ja lubię z ziemniakami i te warzywa też gdzieś tam przemycę. A tu mam mięso z rosołu i posypałam je gyrosem. Dodałam trochę oleju. I tutaj rozmrażam pierś z kurczaka. Ona jest upieczona i już leży mi ze trzy tygodnie w zamrażalniku, więc ją rozmrożę i zmieszam z tym gyrosem. No i, i to będzie tyle. Powiem Wam, że stoję przy garach tak ze dwie godzinki, ale będę mieć z głowy gotowanie prawie na tydzień. Chyba że będziemy mieli ochotę na coś zupełnie innego, to wtedy się, wiecie, coś innego zje, ale w razie czego wyciągnę tylko zupę ze słoika i wszystko z głowy. Także tak, jestem zachwycona tym. Jeszcze mam też składniki na curry. Mam pastę curry, mam mleczko kokosowe i mam warzywa i tam mam cukinię, ale w sumie nie muszę tego zrobić dziś. Mogę równie dobrze zrobić ją za dwa dni. Myślę, że ta cukinia wytrzyma. Marchewkę, ziemniaki, mam też fasolkę szparagową zamrożoną, więc takie, ja lubię takie warzywne, kolorowe curry. No, więc chyba dziś tylko porobię to. O, skończyłam, zobaczcie, mięso. W ogóle mięso podsmażyłam i zmieszałam z majonezem i śmietaną. Tak po dwie łyżki i powiem wam, że super to smakuje. Byłoby to super do jakiejś tortilli. Myślę też, że do jakiejś kanapki. No, takie dobre to wyszło. No, samo też jest bardzo smaczne. Zupa ogórowa. Tutaj zupa grochowa. Ja ten, nie wygląda imponująco, ale wyszła bardzo pyszna. Ja grochową zupę, znaczy rozgotowuję zawsze groch, przez to ona jest taka gęsta przez ten rozgotowany groch. No i tu jest jeszcze żurek. I to za niedługo wrzucę do słoików. Musiałam się też przebrać, bo był wypadek. Glory włączyłam na chwilę piosenki. Zobaczymy, bo ona nie lubi zazwyczaj oglądać. Może chwilę posiedzi. I umyłam terrarium. Terrarium jest czyste, no i mogłabym może coś tam po przyklejać. Mm, jaki spokój, słyszę jakiegoś świerszcza, właśnie tak sobie myślę, bo Dawid zabrał dziewczyny na plac zabaw czy na spacer, nie wiem, ale otworzyli nam nowy plac zabaw. Tutaj powiększyli naszą osiedlową kuwetę, bo tak nazywałam nasz osiedlowy plac zabaw. I teraz powiększyli go i są tam jakieś fajne zabawki. I podobno dziś to się stało, nie wiem, bo ja dzisiaj byłam przecież z Glorką u lekarza i nie widziałam, ale widocznie nie zwróciłam uwagi. I mm, No i to Wam pokażę może kiedy indziej. <clears throat> No w każdym razie patrzę na mój balkon piękny, cudowny i chyba sobie usiądę tu z kawą, póki jest tak cicho. Psz. Jest, o jaka, jaka, jaka cisza. Jeszcze wiecie, yy, to, że dziewczyny nie hałasują, to jest pół biedy. Ja przez to gotowanie przez dwie godziny miałam włączony okap i tak huczało, że myślałam, że mi głowa pęknie, bo ten okap, który mam, to sobie strasznie głupi wybrałam. W sensie taki huczący. Znaczy wszystkie okapy huczą, ale mam wrażenie, że mój huczy jakoś najbardziej, chociaż nie wiem, może mi się tylko tak wydaje. No ale teraz jest tak cicho. I sobie sobie kawę i sobie siądę na balkonie. Kurczę, jeszcze chciałam Wam pokazać sukienkę, taką piękną, czerwoną, w której się wybieram na wesele, które jest teraz w weekend u nas. Ostatnio miałam założoną taką. Właśnie myślę, czy Wam zrobić taki filmik ze stylówkami weselnymi, tylko kurczę, do tej butów nie mam. Chciałam sobie takie cieliste kupić yy, szpilki, nie, niewysokie. Przez internet już jest za późno, żeby zamówić. Muszę chyba kiedyś po prostu pójść normalnie do sklepu. Chociaż już robiłam ostatnio wstępny przegląd i, i bieda była z tymi butami. W sensie nie było mojego rozmiaru, ale może patrzyłam w H M-ie, patrzyłam w tym Half Price'ie, co jest od C C C. Mm, a nie wiem, jeszcze poszukam. Torebka też by mi się do tej sukienki przydała jakaś taka, wiecie, że później jeszcze gdzieś w niej pójść, a nie tylko, a nie tylko raz.